Siemanko, witam Was na moim kanale, jestem na przygodzie, jestem Shogun, ze mną dzisiaj jest Oliv
Hej!
i pogadamy troszkę o Waszych toporach i troszkę o Waszym, można już powiedzieć, ogromnym sukcesie, czyli zbiórce czwartej edycji Earthdawna. Czemu topory, czemu nie miecze?
Jeżeli pytasz o nazwę, to nazwa Topory ma swoją historię, ale topory są bardziej jak my, są toporne. Miecze są zbyt jednak... <laughs> są jednak zbyt finezyjne.
Rozumiem, że geneza powstania jest dość długa i zabraknie mi miejsca na dysku, żeby zrobić z tego zapis.
Nie. Geneza powstania jest po prostu taka, że kiedy chłopaki ze starej ekipy chodzili na wagary, żeby grać w RPG, to świętej pamięci nasz kolega powiedział tekst, a wy znowu idziecie na te swoje topory.
A.
I tak po prostu zostało.
Zauważyłem już, że przynajmniej wśród tych naszych polskich aktywistów, nazwijmy RPGowych, każda nazwa ma jakąś swoją historię, że to nie są nazwy tak po prostu wyjęte znikąd. A powiedz mi, jak zrodził się pomysł na Toporiadę, bo niestety nie byłem, choć też bym <laughs> bardzo chciał, ale obserwowałem zdjęcie i po prostu mega, że ktoś wpadł na ten pomysł połączenia właśnie biwaku z RPGami.
Pomysł na Toporiadę jako na RPG w lesie, <laughs> no to jest bardzo stary pomysł, wziął się z tego, że ta pierwsza ekipa, <laughs> bardzo, bardzo starych ludzi, nie no, bardzo dawno temu była bardzo mocno związana z harcerstwem, właśnie z wyjazdami, potem z survivalem, z wyjazdami do lasu. I przez to, że Topory zrodziły się w dość małym mieście, bo Rawa Mazowiecka, nasza centrala, w zadupie między Łodzią a Warszawą, jest dość hermetycznym miejscem, to ominął nas ten boom na jakby konwenty w szkołach. I po prostu chłopaki, jako że też duża część tych ich RPGowych przygód miała miejsce nad Pilicą, nad rzeką, na biwakach, stwierdzili, że to będzie dobry pomysł, żeby tam pojechać. Czasem zabierali dziewczyny, rodzeństwo i Toporiada się rozrosła do tego, co można oglądać na zdjęciach. Nawet nie wiadomo kiedy.
No, wielki szacun, bo ja tam tak pi razy drzwi, no śmiało powiem, że tam setka osób to lekką ręką była.
Setka? Byliśmy bliżej 3 w tym roku.
U.
Setka to może jeszcze była na poprzedniej Toporiadzie. Ale w tym roku rozpędziło się to strasznie.
No ale też dużo, że tak powiem, osób właśnie z internetów. Termos był, chłopacy chyba z Imaginarium, jeżeli mnie pamięć nie myli. To tam zebrało się, że tak powiem, też śmietanka towarzyska, poza zwykłymi szarakami, graczami.
Oj tak. <laughs>
Zazdroszczę, jeżeli będzie w przyszłym roku edycja, postaram się pojawić i razem z wami posiedzieć w tym jakże cudownym leśnym klimacie.
Zapraszamy.
Powiedz mi, tak jak już jesteśmy jeszcze przy toporach, tworzycie zespół. Jaka jest twoja rola w tym zespole? Czym ty się zajmujesz?
No to jeżeli chodzi o mnie, to tak najbardziej można by powiedzieć, moją najważniejszą rolą jest to, że jestem prezesem oddziału Górny Śląsk i co za tym idzie, że tak powiem, trzymam pieczę nad tymi naszymi wydarzeniami. Oddział Górny Śląsk jest dość, dość młody, więc tych wydarzeń do tej pory nie było dużo. Przede wszystkim mamy Śląski Weekend RPG, którego jestem głównym koordynatorem. Poza tym raczej też pomagam przy eventach, koordynuję eventy, robię animacje na naszych wydarzeniach i tak od tych 2 lat, gdzie działam bardziej głównie właśnie organizuję i robię grafiki. To tak najbardziej, najczęściej.
No to grafika, którą dzisiaj tutaj mamy, powstała głównie przez Oliv. Tam, że tak powiem, moja Ruda dołożyła od siebie parę groszy. To w ogóle śmieszna sytuacja, ale to nie będziemy zagłębiać się w temat. Okej. Przyznam szczerze,
Znaczy to nie tak, że narysowałam tego smoka, on jest stary, ale nie mój.
ale no to jest twoja koncepcja. Troszkę Ruda ci podpowiedziała, zmieniły się ramki, zmieniła się czcionka, no i tak mamy ostateczny efekt, który możecie oglądać. Ja powiem tak. Ja jestem dość młodym RPGowcem, zarówno życiem, jak i stażem. I muszę się przyznać, bez bicia, możesz mnie zlinczować, nie grałem nigdy w Earthdawna. To nazwijmy rzeczy po imieniu. Udało mi się pobieżnie przejrzeć trochę starter dostępny ze Spierajki, ale tak starter starterem, czcionka czcionką.
Nie dziwię się.
Co ty mi możesz powiedzieć o tym systemie jako osobie, która jeszcze do niego, że tak powiem, porządnie nie zajrzała?
Chcesz wiedzieć, jaki to jest system, czy dlaczego warto w niego zagrać?
Nie, ogólnie. Co to jest za system, jak to się je,
Mhm.
nie wiem, jakiś szczątkowy, ogólny opis uniwersum, jakieś założenia.
No to tak generalnie Earthdawn, czyli Świt Ziemi, to jest system, który po pierwsze odchodzi od koncepcji tego takiego klasycznego europejskiego średniowiecza fantasy.
I bardziej mamy świat taki antyczno-bliskowschodni, w którym doszło do bardzo nieprzyjemnej sytuacji, bo poziom magii, który był w świecie, wzrósł do tego stopnia, że przerwał się ten woal między światem magicznym, astralnym a naszym i wypełzły z niego wszelakie brzydactwa, czyli tak zwane horrory. Ludność wszelakich ras zeszła do podziemi, żeby się przed nimi schować i po 400 latach, gdy ten poziom magii opada, KR się otwierają, KR, czyli te podziemne bunkry, wychodzą już zupełnie nowe pokolenia ras rozumnych, dawców imion i próbują poradzić sobie po 400 latach w tym nowym świecie, częściowo zniszczonym, częściowo oszczędzonym. A jako że w tym świecie jeszcze pozostała odrobina magii, to gracze mają okazję wcielić się w adeptów, czyli postacie, które mogą z tej magii korzystać, mogą tą magię naginać do własnych celów i taki uszczypliwy komentarz mojego ulubionego mistrza gry, czyli że to jest system, w którym nawet do rąbania siekierą używasz magii.
<laughs> Brzmi bardzo zachęcająco. Trochę porównałbym jak taki system połączenie fantasy i apokalipsy, gdzie właśnie wychodzi się z podziemia, żeby zacząć na nowo.
Tak, jak najbardziej.
Ten kraj, w którym się rozbywa główna część chyba przygód, nazwa na B, mam straszną sklerozę ostatnio.
Barsawia.
Barsawia, tak, dokładnie. To jest, rozumiem, cały jakby nazwa kontynentu, państwa, miasta.
Nie no, Barsawia to jest prowincja imperium, które znajduje się na kontynencie. Barsawia to jest tylko mały, autonomiczny kawałek tego wszystkiego. Mamy jeszcze imperium troalskie i Terę, czyli tych złych.
Mhm. A trzy słowa na temat samej mechaniki? Czy rzucamy... Znaczy, chodzi mi pobieżnie, bo też moi widzowie, może nie każdy miał okazję zagrać, więc tak sobie o tym gadamy. A ja lubię mechanikę, choć uważam, że narracja i tak jest zawsze najważniejsza. Jest opierany na dziesiątkach, setkach.
To tak, mechanika Earthdawna nie jest ani oparta na setkach, ani na dziesiątkach. Mechanika Earthdawna, na którą bardzo dużo osób narzeka, którą czwórka trochę uproszcza w porównaniu do jedynki, ale mimo wszystko to dalej jest dość skomplikowane dla nowych graczy. Polega to na tym, że każda cecha, umiejętność, talent posiada swój własny poziom Ten poziom w przypadku talentu albo umiejętności dodaje się do poziomu, czyli stopnia cechy i z tego wychodzi jakaś wartość liczbowa. Do każdej wartości liczbowej przypisana jest dana ilość kości. Przykładowo, kiedy mamy talent, który różnych kości, dosłownie używamy wszystkich, jeżeli mnie pamięć nie myli.
Kości szóstek? A, to w zależności od tego, czy używamy talentu, czy umiejętności, inne kości są przypisane.
Czwórek najmniej, ale nie, to bardziej polega na tym, że jeżeli używamy talentu, który na przykład korzysta ze zręczności, to mamy to plus to, powiedzmy, daje szósty stopień i to jest przykładowo tam K6, ale jak mamy ósmy, to już będzie na przykład K8 plus K6.
Okej, czyli mechanika brzmi na mało intuicyjną.
To jest bardzo długa tabelka. Mechanika Earthdawna dla mnie, ja jako gracz od zawsze jestem jakby narracja, storytel i tak dalej. I dla mnie wejście w mechanikę Earthdawna było absolutną porażką. I mimo, że ten system znam od paru lat, dalej czasem się w tym gubię. I jest to, a przynajmniej w jedynce to była bardzo nieintuicyjna mechanika, bo jeszcze mieliśmy masę dodatkowych zasad. Czwórka to na tyle upraszcza, że kiedy załapiemy ten mechanizm łączenia jednych poziomów z drugimi, staje się to proste do tego stopnia, że nawet walki są całkiem dynamiczne. Co zawsze było dla mnie po prostu.
Okej. Twoja wypowiedź zachęca do tego, żeby zajrzeć i porządniej przestudiować starter. Dobrze, powiedz mi, jeżeli mojej research mnie nie myli, Earthdawn ufundował się w około 90 minut. Jakie to jest uczucie? Wziąć się za coś i po prostu jest wielki mega boom, sukces. Jeżeli dobrze pamiętam, to parę dni temu już była kwota 240 czy 340 tysięcy.
No. Nie, aż tak to nie. Na ten moment mamy niecałe 230 tysięcy.
Mi się zdawało, że widziałem następny próg na 240, albo to była zapowiedź, że już stworzono.
Tak, następny, tak, to jest zapowiedź 240 tysięcy, który zresztą ja między innymi dokładam do niego swoją cegiełkę jako grafik.
Tak.
Natomiast powiem tak, ja nie śledziłam tej zbiórki od samego początku, w sensie od momentu, kiedy ona wystartowała. Ja spojrzałam na zbiórkę po półtorej godziny <laughs> i kopara mi opadła kompletnie. Przyjaciółka, która stała obok, myślała, że aktualnie przechodzę zawał serca, bo to było dla nas tak niesamowite. Jakby nie próbując zniechęcić nikogo, ale po że tak powiem, analizach, <laughs> zapowiedziach naszych przyjaciół, którzy mają jakieś tam doświadczenie ze zbiórkami, nikt się nie spodziewał takiego sukcesu. Earthdawn się ufundował w niecałe 90 minut i jest to dla nas z jednej strony mega, mega super uczucie, że zaczęliśmy w ogóle swój debiut wydawniczy i tak mega się to udało, ale z drugiej strony trochę nas to przeraziło. Nie byliśmy na to gotowi mentalnie. Zaplecze mieliśmy, ale mentalnie po prostu nam wszystkim szczęki spadły do podłogi.
No powiem szczerze, że ja osobiście, gdybym odniósł taki sukces na waszą skalę, no też bym się nie spodziewał. No, jestem realistą, dość twardo stąpam po ziemi i cieszę się z małych rzeczy, więc jakby mnie spotkało coś takiego, to po prostu usiadłbym i chyba się popłakał ze szczęścia. Ale to oznacza jedno, że jest albo bardzo wiele fanów Earthdawna, którzy czekali na wydanie polskiej wersji, albo zrobiliście kawał dobrej roboty promując to. To już zostawiam tak dla widzów niedopowiedzenie, bo wydaje mi się, że jedna i druga strona do tego się przyczyniła.
<laughs> Ja tylko mogę przypomnieć taki już też kolejny uszczypliwy komentarz. Kiedyś nasz znajomy powiedział, że w Polsce jest jakiś procent fanów Earthdawna i 80% z tego to są topory. <laughs> Nie wiem, czy procentowo jest to prawda, ale prawda jest taka, że ukochaliśmy ten system bardzo mocno, chociażby tworząc cały konwent poświęcony Earthdawnowi. No i tym, że nasz debiut wydawniczy to musiał być Earthdawn.
No i gratulacje ogromne dla Was. Do końca zbiórki chyba jeszcze zostało parę dni, chyba około 10, jeżeli dobrze pamiętam. A powiedz mi jeszcze tak, wracając do samego Earthdawna, nie wiem, kamera ci się zawiesiła. Dobra, już jest ok. Czy rasowo są tylko tam ludzie? Bo mówiła, że jest wiele innych ras. Jakieś przykładowe? Ciekawość mnie zżera.
Mamy 8. Mamy 8 ras w Earthdawnie, z czego 3 nie pojawiają się nigdzie indziej, a pozostałe są, jeśli nie liczyć ludzi, <laughs> są przepisane na nowo. Earthdawn próbuje do nich podejść od innej strony, przykładowo krasnoludy, które są tutaj najbardziej liczną rasą. To nie są takie, jakby brzydkie wyrażenie, ale takie typowe wsiury pijące piwo i dymające w kopalni, tylko są to historycy, mędrcy, filozofowie, bez których świat nie miałby szans się odrodzić tak szybko, tak dobrze, bo to oni spisali całą wiedzę, jaką posiadali. A co do tych ras, których nie ma nigdzie indziej, to mamy krangi, czyli jaszczuroludzi, dla których całe życie jest wyzwaniem. Mamy wietrzniaki, czyli irytujące małe wróżki, które mają pół metra wysokości i są wiecznymi dziećmi.
I mamy obsydian, czyli żywe skały, które na wszystko mają czas i z którymi granie to jest absolutna porażka, jeśli chodzi <laughs> o wyrabienie się w czasie.
Nie no, czy ciężkie, czy nie ciężkie, no to też w zależności jak gracze podejdą, jak bardzo się wczują w rolę takiego obsydiana. Ale sama konwencja, skomplikowanie tych ras brzmi interesująco. Na obronę krasnoludów chciałbym powiedzieć, że biorąc na wzór nawet takiego Warhammera, to się zgodzę. Większość Warhammerowych krasnoludów jest typowymi wsiurami, ale są wśród nich tacy mędrcy czy mistrzowie rzemiosła, kowale run. No to jest dość poważna profesja już jak dla krasnoluda. Także nie wszyscy to są prości, zwykli ludzie, ale z reguły <laughs> niestety jakiś taki się utarł stereotyp krasnoluda w naszych światach fantasy.
<laughs>
Odejdziemy na chwilę od Earthdawna, może na troszkę dłuższą chwilę. Doszły mnie słuchy, tak ptaszki mi ćwierkały, że twoimi ulubieńcami to jest Wampir i 7thSea. Potwierdzasz czy zaprzeczasz?
Prawda. Prawda, jak najbardziej.
Prawda. Kiedyś spotkałem się też za czasów młodszych, w technikum, no to było jakieś 14 lat temu, na początku technikum, była taka książka, niestety nie udało mi się odnaleźć autora, autorki. Pamiętam tytuł, Wampiraci. To było połączenie wampirów z piratami, bardzo taka młodzieżowa książka, to nie była ciężka literatura. Czy myślałaś kiedyś, żeby zrobić taki crossover tych dwóch systemów i zagrać właśnie wampirami na morzu? Czy może to już się stało?
Po pierwsze znam konwencję wampiratów i pamiętam, jak pożyczyłam tą książkę. Tak, wtedy to mnie nie przekonało, ale kiedy dorwałam się do wampira i poznałam bliżej takie wchodzenie w te wszystkie klanbuki, to okazało się, że są wampiry w świecie wampira, które poczuły zew tego morza. I nie mogłam się powstrzymać i musiałam poprowadzić sesję, bo od paru lat mistrzuję. Musiałam poprowadzić <laughs> sesję, w której wampiry udały się na morze. Nie wyszło to tak, jak myślałam, że wyjdzie, ale jest to bardzo fajny pomysł, do którego muszę kiedyś wrócić.
Znaczy się, mówisz, nie wyszło,
Zresztą to jest mój ulubiony klan po dziś dzień.
nie mówisz, że nie wyszło tak, jak planowałaś, czyli co, była jakaś, że tak powiem, porażka, czy nazwijmy to niepełna satysfakcja?
<laughs> To była taka właśnie niepełna satysfakcja, bo mimo wszystko my, wracając do nas jako do toporów, dużo z nas też ukochało strasznie konwencje właśnie takie marynarsko-szantowe. Zresztą mamy cały festiwal szantowy i to zainteresowanie gdzieś tam jest, a trafiłam na graczy, którym to prowadziłam, którzy kompletnie byli zieloni w temacie, nie mieli pojęcia, z czego składa się statek oprócz żagla, więc
<laughs>
nie wszystko mogłam zrobić, nie na wszystko mogłam sobie pozwolić, bo nie do końca nie wiedzieli do końca, co mam na myśli, mówiąc na przykład, czy chcą zrobić zwrot przez sztag.
No niestety, nie z każdym da się, że tak powiem, fachowo porozmawiać o takich rzeczach. Ja akurat mam znajomego w pracy.
A to był mój błąd jako mistrza gry.
Mam znajomego w pracy, który od 20 chyba lat regularnie pływa na żaglach. Myślę, że mogłabyś z nim śmiało pogadać, że tak powiem, od strony fachowej na ten temat. Dobrze, wróćmy na chwilę jeszcze do Earthdawna, bo mi się przypomniało jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zapytać. Nasi bohaterowie, bo tak to możemy nazwać, adepci magii wychodzą na powierzchnię. Jest ta magia. Z tego, co kojarzę ze startera, ta magia miała jakiś podział. Tak, nazwijmy to na szkoły, na wiatry, tak jak nazwano to w Warhammerze. Czy to dobrze pamiętam?
To znaczy prawie dobrze, to znaczy każda profesja, każda dyscyplina używa troszeczkę innego rodzaju magii i nie jest w stanie używać czegoś poza swoją dyscypliną, w większości przypadków.
Jakie są to dyscypliny?
<laughs> Dyscyplin jest dość dużo. Dyscyplin w podstawowej wersji jest 15. Oczywiście
Podaj 5, które ci przychodzą do głowy.
to podam moje ulubione. Taka najbardziej flagowa, jeśli chodzi o Earthdawna i najdziwniejsza do grania, to jest Ksenomanta, czyli mag, który zajmuje się wszystkim, co dziwne, zajmuje się badaniem tych horrorów i magią związaną z duchami i zaświatami. Moja ulubiona dyscyplina iluzjonisty, który przemierza świat, ukazując ludziom prawdę i pokazuje, że postrzeganie świata tylko jednym zmysłem jest upośledzone.
Mhm.
Mamy na przykład powietrznych żeglarzy, którzy nie są magami sensu stricte, to znaczy nie są w stanie na przykład rzucać zaklęć w przeciwieństwie do dwóch poprzednich, ale używają magii do sterowania powietrznymi statkami.
Mamy mistrza żywiołów, takiego bardzo ważnego maga, bo Earthdawn dużo się opiera na 5 żywiołach w tym wypadku. Do klasycznej czwórki ogień, woda, powietrze, ziemia dodajemy drewno i mistrz żywiołów czuwa nad harmonią między nimi. Mamy na ten przykład przepisanego troszeczkę wojownika, który również nie jest magiem, który może rzucać zaklęcia, ale używa magii do tego, żeby zbadać teren, żeby lepiej korzystać ze swojej broni, żeby lepiej upokorzyć przeciwnika.
Okej, brzmi bardzo interesująco, aż jestem ciekaw o pozostałych 15, 10, bo 5 wymieniłaś. System naprawdę wygląda na dość solidny, skomplikowany i żeby zagrać w to, to może aż tak nie, ale żeby poprowadzić, to wymaga solidnego researchu i zbadania całego lore tak naprawdę, żeby... Inaczej, nie lubię, choć mi się czasem jeszcze zdarza, prowadzić czegoś z partyzantki. Niektóre systemy są dość proste, intuicyjne, jak ktoś ogólne ma pojęcie o RPG-ach, to jest w stanie to zrobić. I odnoszę wrażenie, że Earthdawn nie jest tym systemem totalnie, że tutaj wypadałoby dobrze przestudiować to, co się dzieje. Idąc dalej, a raczej zbliżając się do końca. Zawsze pytam to każdą osobę, która jakoś działa RPGowo mniej lub bardziej. Wyobraź sobie, że w tym momencie staje przed tobą ktoś, kto nie otworzył jeszcze nigdy w życiu żadnego RPGa. Jaka jest taka twoja złota rada, złota myśl dla tej osoby, żeby ją wprowadzić, zachęcić do tego, żeby jednak została w naszym gronie RPGowym?
To jest pytanie inaczej. Ja mam taką swoją myśl, którą mówię mojej młodszej siostrze, ale <laughs> problem polega na tym, że fani pewnego stylu grania mnie za nią zjedzą, ale trudno. Ja jestem, powiem tak, ja jestem mistrzem gry i graczem, który jest nastawiony na improwizację bardzo. Moje pisanie scenariuszy do RPG-ów polega na wypisaniu 3 zdań i potem jakoś to będzie. Dlatego radą, którą ja zawsze jakby mówię, zwłaszcza właśnie młodej, która myśli o tym, żeby zacząć próbować grać w to, co ja, to jest nie przejmuj się. Brzmi to bardzo jakoś, może nie górnolotnie, ale bardzo jakby za tym kryła się głębia, ale nie. Po prostu nie przejmuj się pod względem takim, że sesji w życiu możesz mieć naprawdę potąd, jak znajdziesz dobrą ekipę i na wielu się zbłaźnisz. Ja ci to mówię od razu, ale Im bardziej zaimprowizujesz, grając, niekoniecznie prowadząc, tym bardziej wyjdzie z tego coś fajnego. Im bardziej będziesz się spinać, tym będzie gorzej i tym częściej się zbłaźnisz.
No bo sama gra ma być czymś przyjemnym, więc spinanie się, wsadzanie sobie potocznego kija w tyłek nie kończy się zwykle dobrze. Nawet jeżeli gra się jakąś poważną postacią, więc uznaję swoim skromnym zdaniem twoją radę za bardzo celną. Nie wiem, czy miałaś przyjemność obejrzeć mój odcinek Pogadajmy o z Termosem. Termos powiedział tam bardzo fajne zdanie, które będę teraz powtarzać wszystkim. To była jego złota myśl. Graj tak, żeby twój kumpel wypadł zajebiście. Twój współgracz. I takim odbijaniem energetycznym, ping-pongowym, jak to on tu ujął, tego wzajemnego wspierania się, powoduje, że wszyscy bawią się dobrze. I to jest mega. Możesz to wrzucić dalej w świat. Termos na pewno się ucieszy. I to chyba byłoby na tyle dzisiaj. Bardzo szybko, sprawnie odpowiedziałeś na moje pytanka. Mam nadzieję, że rozmowa była miła. Może jest coś, o co ty mnie byś chciała zapytać, tak jak już jesteśmy w tym kameralnym, dwuosobowym gronie.
Tak właściwie to nie mam pomysłu, bo już wiem, że nie przyjedziesz na Śląski Weekend RPG.
No, niestety. My, bo w następny weekend mamy Warmiński Festiwal Gier Bez Prądu, trochę połączone planszówki z RPG-ami. Galeria Warmińska udostępniła nam miejsce, lokal. Będzie taki bardziej nastawiony, wydaje mi się, na laiku, właśnie na osoby nowe, które coś wiedzą, ale nie wiedzą gdzie, z kim, co i jak. To jest właśnie świetna okazja, żeby przyjść, zagrać swoją pierwszą sesję, poszukać czegoś, co ci się spodoba na naszych stoiskach. No i w tym roku niestety, ale już żadnego konwentu nie odwiedzę, ale w przyszłym roku no myślę, że Pyrkon to na 1 000 000% na pewno. Postaram się pojawić na pewno też na Kopernikonie oraz na Toporiadzie. To są takie trzy, które powiedziałem, że muszę, choćby nie wiem, co się działo, mówię, muszę się tam pojawić.
Mam nadzieję.
Vibe po prostu tego miejsca ze zdjęć to bił okropnie tak, że aż kupiłem sobie róg.
<laughs> Zawsze możesz też odwiedzić Orichalkum.
Pomyślimy. Przyszły rok jest otwarty na propozycje i mam nadzieję, że uda się zrealizować chociaż połowę tego, co planuję. Choć jak życie weryfikuje, no RPG jest takim specyficznym zajęciem, że wymaga przynajmniej kilku osób i zawsze jest tak, a to, że ten zachoruje, a ten nie może, a coś się stało. No i tak Te plany się wszystkie zawsze jakoś przesuwają. Bardzo mnie to boli, ale nie dlatego, że się wkurzam na ludzi, bo ja rozumiem, ja też zdarza mi się odwoływać sesję, mam dwójkę dzieci, mam żonę, mam pracę, często nadgodziny, więc wszystko jest zrozumiałe, ale jest taka irytacja. Cholera, znowu nie idzie tak, jak człowiek planował. <laughs> Ale grunt to robić swoje, nie przejmować się.
Niestety.
Dokładnie, nie przejmować się. Twoje słowa.
Dokładnie, nie przejmować się.
Oliv, dziękuję serdecznie za rozmowę i mam nadzieję, że może kiedyś spotkamy się wspólnie przy RPG-owym stole. Może niekoniecznie realnym, ale chociaż wirtualnym.
Bardzo chętnie i bardzo dziękuję za w ogóle zaproszenie do rozmowy.
Drodzy widzowie, my się z wami żegnamy. Widzimy się na przygodzie. Na razie.